Dzisiaj o hejcie w kontekście duchowości. Witaj, tu Barbara Ravensdale. Nie wiem, czy zadałaś sobie albo zadałeś sobie kiedykolwiek pytanie, czy gdybym ja była czynnym uczestnikiem wydarzeń z procesu Jezusa Chrystusa, Jego drogi na Golgotę, tego wszystkiego, co tam się działo, czy ja miałabym odwagę interweniować? I zdaję sobie sprawę, że śmierć Jezusa ma też rys polityczny i zdaję sobie sprawę z tego, że moje zachowanie nie miałoby praktycznie znaczenia. Ale co ja bym zrobiła? Czy ja bym patrzyła na ten publiczny lincz, na tę kaźń i co? I nic? I też wiem, że po dwóch tysiącach lat jesteśmy w innym miejscu jako ludzkość. W tym sensie, że rzymskie Koloseum już się troszeczkę zawaliło, ale nie sądzę, żeby była taka zgoda społeczna, ogólna na to, żeby lwy żarły jakichś przeciwników naszych, politycznych czy religijnych. My się cieszymy patrząc na zmagania sportowców na olimpiadach, ale tak, żeby ktoś tam z mieczem, jak gladiatorzy, walczyli na śmierć i życie, to by chyba nie przeszło w dwa tysiące dwudziestym piątym. Mówię o takiej publicznej zgodzie. Ale myślę, że lincz i hejt przeniósł się po prostu na bardziej subtelne rejony, które są w stanie też nadwyrężać, też zabijać, tylko wolniej i inaczej. I tu w tym filmiku chcę Wam powiedzieć o tym, w jaki sposób ja przeżywałam hejt, który obserwowałam albo czułam w związku ze sobą i z duchowością. Mówienie o duszy nigdy właściwie nie było moim pomysłem na życie. Poprzez to poszerzenie spontanicznej świadomości o to, że potrafię wchodzić w inteligencję wyższych ciał, widzieć energię, widzieć wielowymiary, wyższą ziemię, kosmos, dom dusz i potrafię nawigować innych do tego, to tak jakby nie za bardzo miałam wybór. Przydarzyło mi się to, trochę byłam zszokowana, trochę tam się opierałam, trochę to próbowałam obudować wiedzą w szkole psychoterapii, ale wydawało mi się, że takie poszerzenie świadomości właściwie nie mam wyjścia. Trzeba się tym podzielić z innymi ludźmi. Czy ja sobie zdawałam sprawę, że wiąże się to ze stawaniem do hejtu?
Nie, nie, bo dla mnie to zawsze było takie bardziej dziwne, niesamowite, piękne, magiczne. I pierwsze uderzenie, które mnie zadziwiło w duchowość i we mnie bezpośrednio, wydarzyło się trzy lata temu, kiedy pan Stanowski zjechał jeden z festiwali rozwojowych, nakręcił filmik, który miał niesamowitą ilość odsłon. I ja w tym filmiku też pojawiłam się, nie liczyłam, albo na kilka, albo na kilkanaście sekund. To, że mówię o duszy, to, że w nią wierzę, że uczę ludzi, co mogą zrobić dla siebie w kwestii zdrowia, szczęścia na ziemi, właśnie wykorzystując swoją inteligencję świetlistą i energetyczną, to stało się przedmiotem szyderstwa. Ja miałam tak wielką ochotę wtedy powiedzieć: hej, Stanowski, ja staję z tobą do debaty na temat duszy. Ja, słuchajcie, wieczorami, nocami fantazjowałam, co ja powiem, jak ja powiem. I w końcu stwierdziłam, że nie mogę tego zrobić, ponieważ absolutnie zdaję sobie z tego sprawę, że nie mam wajbu martwego oka rekina, tak to nazwijmy. Wiecie, tak się mówi, że rekin, jak go widzisz, to on ma takie martwe oko i to jest najbardziej przerażające. Ten taki stalowy vibe niemiłosierdzia, który pozwoli ci uderzyć w drugą osobę bez limitu. Ja tego nie mam, jaka szkoda, jaka szkoda, bo ja tak bardzo chciałabym powiedzieć Stanowskiemu, że dusza istnieje i stwierdziłam, że właściwie jedynym wyjściem byłoby zaproszenie go na doświadczenie tego, czyli na podróż wewnętrzną, w której pan Stanowski zobaczyłby, że rzeczywiście każdy człowiek ma tę inteligencję energetyczną, może zobaczyć swoje tkanki, może zobaczyć energię, może wejść w wyższe światy, może wejść w kosmos, może widzieć aniołów. Na szczęście ja mam te umiejętności. I stwierdziłam, że dobra, to właściwie to ja mogłabym tyle zrobić, że powiedzieć, dobra, to teraz zawracamy do ciebie, ty wchodzisz w siebie i sobie to wszystko oglądnij. I potem zastanów się, czy chciałbyś raz jeszcze wypuścić tyle szyderstwa na istnienie duszy i na ludzi, którzy mówią o tym. Ale jedna rzecz to człowiek, który nie ma pojęcia, o czym mówi i z czego się śmieje, nie wie, co czyni. Wybacz im, Ojcze, bo nie wiedzą, co czynią. Jedna rzecz to jest ten człowiek, który nie wie, o czym mówi, śmieje się, naigrywa, ale druga rzecz to są rzesze lajków, które temu towarzyszą. Ten filmik sprzed trzech lat, jaką on miał wspaniałą oglądalność. Można powiedzieć, że kiedyś to były srebrniki, w tej chwili to są lajki. To było pierwsze takie duże uderzenie hejtowe. I jeszcze nic mi to nie powiedziało, że właściwie I jeszcze nie miałam przeczucia, że jest to zwiastun. Pamiętacie, w Terminatorze jest cały czas taki, takie napięcie, że idą jakieś czasy, idą jakieś czasy, albo w grze o tron, że idzie zima, idzie zima. Ja nie miałam jeszcze takiego przeczucia, że coś idzie. Ale szło i przyszło. Przyszła fala antydusza, antyduchowość. Jeśli miałabym pokazać to w jakimś takim bardzo krótkim wzorze, to chodzi o to, że odcina się wiedzę o kosmosie, wiedzę o prawach kosmosu, każe się ludziom fokusować tylko i wyłącznie na bardzo zlimitowanych umysłach ziemskich i w prawach ziemskich. To się wydarzyło przy okazji kaźni Jezusa Chrystusa. Tam całkowicie odcięto kosmos na rzecz Ziemi. W filmie sprzed trzech lat Stanowskiego wydarzyło się dokładnie to samo. He, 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 jakie to jest śmieszne, że można mówić o duszy i o kosmosie. Przecież jest tylko asfalt, auto, motoryzacja i ziemia. I ta fala szła, szła i przyszła. Cały czas toczy się ta debata, chociaż już chyba cichnie, w związku z doktorem Gaborem Matej. I ta debata też była na ten temat. Ludzie, nosy do asfaltu. Proszę tu zapominać o kosmosie. Nic nie ma, jest tylko ziemia, ziemia. Ograniczamy swoje myślenie do nauki, do szkiełka do oka. Patrzcie, już Mickiewicz pisał o tej dualności. Powinnam była o nim wspomnieć. Pomiędzy Chrystusem a Stanowskim. Przepraszam, nie zrobiłam tego. Dla mnie ta debata na temat doktora jest właściwie też o odcinaniu kosmosu, o śmianiu się z kosmosu i limitowaniu ludzi. To jest debata o tym, kiedy przeintelektualizowane głosy powiedzą ci: nie bądź głupi, nie ma niczego więcej niż to, co udowodniła nauka. To jest bzdurą, ponieważ dusza istnieje i ja potrafię to udowodnić. No i teraz przetacza się przez Polskę debata w sprawie ustawy. Nawet nie chcę mówić, jak się ta ustawa nazywa, ponieważ nie ma we mnie zgody ani na to słowo, ani na to, co ta ustawa w tej chwili zawiera. Ona znowu chce obciąć kosmos z człowieka, duszę. Chce wyrugować świadomość duszy. Ona jest, jest najmocniej działającą dynamiką, którą jeśli poznasz, to jesteś w stanie wspomóc swoje zdrowie, wspomóc swoje finanse, wspomóc swoje szczęście w relacji. Od duszy. Wszystko się na ziemi zaczyna.
My jesteśmy zlimitowani do czucia w tej chwili ciała, ale dlatego, że nasza kultura nas tak wychowuje. Mamy wspaniałe wyższą inteligencję energetyczną, świetlistą, którą możemy poznać, możemy w sobie zobaczyć. Ale jeśli damy swój czas i życie na śmianie się, zamiast na eksplorowanie siebie, na szydzenie, zamiast na poznawanie siebie, to nic się nie zmieni. Dalej będziemy agresywną rasą galaktyczną, od której stronią wszystkie E T, ponieważ jesteśmy w tak wysokim stopniu toksyczni, agresywni. Taka jest prawda. W tym filmiku ja chcę Cię zachęcić do tego, żebyś nie porzucała kosmosu w sobie, żebyś go nie wyrzucała ze swojej świadomości, bez względu na to, co lajkują ludzie, którzy w ogóle nie zawracają do siebie. Ich życiem jest oglądanie i lajkowanie dowcipów i szyderstwa innych ludzi. Czy oni zajmują się wtedy sobą? Kompletnie nie. Czy poznają kosmos, poznają siebie, poznają swoje zdrowie, swoje tkanki, swoje przekonania, swoje wzorce? Tracą czas. Tracą czas. To jest wszystko w zamian. Ciekawa jestem, co się stanie z tą ustawą. Ja mam wiele werwy w sobie, żeby mówić o niej i żeby namawiać wszystkich, pokazywać, że jest w tobie kosmos, jest Ziemia i kosmos. Jesteś fuzją kilku materii i z wszystkich możesz skorzystać. Inteligencje wszystkich ciał mogą ci służyć pod warunkiem, że nie wykastrujesz tych najważniejszych. Dzięki za dzisiejsze spotkanie. Dobrego dnia.